Witajcie po raz kolejny, ludziska. Skończyliśmy w miejscu, gdzie zdobyliśmy atomówkę i praktycznie rozpierkoliliśmy ziemię, która była mniejsza od niektórych osób.
Okej. Albo to znowu mój ból głowy, albo jakiś programista znów palił zioło.
Yy, mogę założyć jedno i drugie. Jakimś cudem okazuje się, że wcześniej ta grafika była ładniejsza. Mimo tego, że grałem to w to jakiś miesiąc temu. Nie, może trz-, trzy miesiące temu. Niedawno w sumie. Ta grafika się okazuje brzydsza niż to wcześniej było.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała... Ouch!
Wychodzi na to, że najlepsze na psy są nożyczki, a ja mam trzynaście H P. I nic z tym nie mogę zrobić. I oni się nawzajem mordują. U, zombiksy. Cudownie. Przejdę sobie dalej. Przejdę sobie dalej. Dziękuję.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Fajne drzwi, ziom. Fajne drzwi. Da się przez nie przejść? Oszukali mnie. Kurna mać. Myślałem, że się da. Nie, w którą stronę? W tę stronę idziemy? Tak. W tę oto stronę.
Znowu sejwujesz?
Okej. Uuu, miejsce kościelne. Samochód. Przydałby się, ale rozwalony. O, znaczek. Stryk, stryk. <gasps> To moja przyczepa kempingowa. Oddawać mi ją. O, cudownie. Kulemany. Ej, jakim cudem kot mu się odpalił? What? To było nie, nieobliczalne. Macie. O, temu kot się nie odpalił na szczęście. Teraz tędy? Zgaduję, że tak. Uuu. I co to mamy? Uuu. Nadal jest, jest tutaj posrane.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle.
To nie moja wina.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Okej, mam apteczkę. Żyję.
Znowu sejwujesz?
I teraz stąd muszę wyjść. Oho, wychodzi na to, że tędy nie przejdę. Albo przejdę, ale mi się nie chce. Przejdę sobie tędy. Będzie podobny kierunek!
Też. Odwal się!
Kurde, przestraszyliście mnie trochę. Znaczy, wnerwiliście się. Wnerwiłem się na was, ponieważ tak się chamsko pojawiliście. Okej, użyjmy mojej sikawki.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Nie, po prostu sprawdzałem, czy twoja sikawka będzie reagować. Chyba. To był taki żart. No, tutaj się nie da rozświetlić. To jeszcze nie te czasy graficzne.
Uuu, co my tu mamy? <gasps> Wyrzutnia rakiet gazu. W M D. Dziękuję wielkie. On się utrzymuje przy życiu. Jaki chuje muje.
Oto rzeczy.
Jakim cudem on nie płonie?
Znowu sejfujesz?
Zostałem do cholery oszukany. A atomówki nie chcę na was marnować. Więc wezmę sobie tą wyrzutnię. No, i o to chodziło. Zagazowany. Żygaj do woli. Przynajmniej to jest w miarę ogarnięte zajęcie. A nie kurde zabijanie takiego niewinnego człowieka jak, człowieka jak ja. No.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu. Ym... Auć!
Kurde, koleś biega i żyga jednocześnie.
A więc to takie
Jeszcze rzuca granatami.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Hmm, cóż, niby powinienem wrócić po apteczki, ale mi się nie chce. I właśnie dlatego ja mam problemy z graniem w tę grę. Okej. Idąc dalej. Wyjątkowo szybka droga ukończenia. Bo my już tutaj praktycznie wychodzimy. No, pięknie. Zombiksy. Oni tutaj biegną, ja mogę iść dalej, casuali. Niech oni sobie sami napieprzają do tych zombiksów. Jakimś cudem tutaj samoloty poznikały. Jestem naprawdę rozczarowany, ponieważ nie ma cholernych tych. No.
Ouch!
Nie ma cholernych samolotów, które były na fajnych kołach. Kurde, gdybym miał maczetę, to bym się uradował. Ale mam młot. W sumie tak samo działa na te zombiksy. W sumie nawet lepiej.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Ale to nieważne.
Ouch!
Uuu, tutaj ktoś posrał. Ha! Oszukałem psy. A teraz, kurde, ściana mnie zwiksowała.
Mózg boli. Au! Cholerny łeb!
Cudownie. O Boże. To ten moment, gdzie są te zwi-, zwiksowane twarze.
Nie wiesz, kto ja jestem?
U, dzień dobry. Żarcie, dawać mnie.
Już mi lepiej.
Dlaczego tak mało?
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego chociaż.
Oni mają zwiksowane głowy. Świetnie. Chwila, to nie ta strona. To tędy się idzie. O, tutaj był fajny staw. Jak dobrze pamiętam. Tutaj był koktajl Mołotowa.
Yy, moja babcia by przez tę grę.
O, tak. Wow! Sklatkował mi grę.
Cudownie. Znowu! Klatkuje mi grę. No i znowu mam mało H P. Tutaj nic nie ma. No cóż, najlepszy na nich młotek. A ten chyba chciał żygać. Naprawdę. Zostałem rozczarowany.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Tak, gdybym miała jeszcze pierdyliard apteczek, to pewnie by wygrała. O, tutaj była apteczka, jak dobrze pamiętam. Albo ta pieprzona książka, której ja nienawidzę, bo ona moją grę psuje.
Już mi lepiej. Znowu sejwujesz?
No, pięknie. Zrobiony save. Mamy apteczki, złazimy na dół.
Już mi lepiej.
Dokładnie. Problemy ustąpiły. Chyba. Nożyczki. I tyle. O, monitor! Kurde, nasz koleś ma takiego powera w swojej nodze, że taki dziesięciokilowy monitor wywala na bez problemu. Dobra, tutaj nie należy się nimi interesować zbytnio. Róbmy po prostu speedruna z tej gry. No.
Prosto w te sprawy.
Proszę bardzo, wychodzimy. Cudownie. O to chodziło. No i co spotkamy? Pancerz. Świetnie. Gary Coleman.
Moi bracia, jesteśmy uciskani przez człowieka i jego zombiech.
Żyjesz.
Właśnie!
Białas myśli, że może nas utrzymać i bronić nam naszych praw konstytucyjnych.
<laughs>
Śpiewajcie, bracia!
Naszego prawa do swobodnego wyrażenia poglądów poprzez nienawiść i niszczenie wszystkiego, co nam się nie podoba.
Dobrze gada!
O, to w sumie się nawet dzisiaj dzieje.
Walczyć, bracia!
Kurde.
Jasna cholera, to apokalipsa.
Zniszczenia wiernych i zombie w imieniu Allah i wolności słowa i myśli.
Znowu. Hmm, to może mi utrudnić dotarcie do Bullfish Interactive.
Dla naszych dzieci!
Oj tam. Kurde, gra przepowiedziała przyszłość. Tutaj, cóż, gadali o Arabach, że chcą mieć swoje prawa. I cóż, to się sprawdziło. Bo nie chcą mieć aktualnie swoje prawa, ale to się powoli kończy. No, oczywiście dla nich e, negatywnie. I git. What? You bitch? No teraz wszystko i wszyscy chcą mnie zabić. W sumie wszyscy nawzajem się zabijają. Więc to jest, no cóż, ogólnikowe.
Burza. Kurde. Kiedy ja ostatnio w tej grze burzę słyszałem? Chyba pierwszy raz. Doświadczam nowych rzeczy. Świetnie. Wow, teleportery, Araby, pieprzone.
Yy, moja babcia...
No. <laughs> Nawet tego koleś nie dokończył. Okej. Oho. W takim dobrym miejscu startuję. Świetnie. Boże, ale ci wojskowi są słabi. Na jednego hita schodzą bez problemu. No chyba go nawet nie, nie zdołał zbytnio dotknąć. O tak, maczeta. O to chodziło, kurna mać. Wystarczy im ciąć głowy i tyle.
Mamo!
Ja sobie biegnę dalej.
Ojć! Ała!
No. Cieka- tędy nie przejdę. No oczywiście. Zawsze pod górkę w takich grach. Oho. Oho. Świetnie. Świetnie! Czyżby wyszło na to, że znowu bym musiał wpisać ten kod? Chyba tak. Albo zacznę używać normalnej broni. No, zombiaków nie rozwalałem szesnastką, bo to jest zbyt trudne. Oni są na takie syfy odporne. No. Uuu, a ty jakim cudem spadłaś, kobieto? A, bo nie masz połowy ciała.
O to chodziło.
Wóz numer sześćset czterdzieści dwa zgłasza się do centrali. Wóz numer sześćset czterdzieści dwa zgłasza się do centrali.
Co to jest? Kontrolę. Latarki. Spoko.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Ej, byłem tu. Cholera. Tędy? E, nie. Tędy. Tu jest takie fajne, świecące wyjście. Jestem uradowany. Dzień dobry.
Już mi lepiej.
Nie miałeś fragmentu głowy, ale to szczegół.
Strzelać bez rozkazu!
Ano? Tutaj ktoś chrupie. Świetnie.
O, ten szajs jednak działa.
U, ładnie tu. Ktoś tutaj robił sadomaso, B D S M i te inne sprawy.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
O, mam obrzyna. Świetnie. Hmm, ciekawa muzyka w tle. Taki ambient zwiksowany.
Miłego dnia.
Speedrun.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Sukwo. Okej, przedostajmy się na górę. U, byłem tu kiedyś. Świetnie.
A, no to chodziło.
Zgaduję, że tutaj będzie Kuleman. Za chwilę.
A, wszyscy to mówią.
Przejdę tędy? Nie. Niewidzialna ściana, która jest wyjątkowo niska. Nie, tędy się chyba nie da przejść. O, tędy. Człowiek spadł. O mój Boże. Jaka szkoda.
Takie uczucie.
Chciałem dać mu autograf. Ale zginął. Tam była niby Stinks, ale mi się tego nie chce brać.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
What? Kurde, nie trafiłem w to. A, bo byłem nie na kucaju. Biegnij! Skacząc, zrobię to szybciej! Uuu. Nie wiadomo, kto go zabił.
Znowu sejwujesz?
I pewnie za chwilę tutaj spadnie. Zgaduję, że spadnie. Albo i nie. Dupa zbita, oszukali mnie.
No, to dopiero jest reforma systemu opieki społecznej.
Ohoho! Wojskowi, jasna dupa.
Żeż kur... Jutro będzie boleć.
O, o, o! Naprawdę? Jak ja... O, dziękuję, że się otworzyliście. Heh.
Yy, moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty. To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Zażyjmy faję. Poszukajmy tutaj rzeczy, nic ciekawego.
Przejdę sobie tędy, to i tak nic nie da, ale okej. Ło! Widzieliście ten zaawansowany silnik fizyczny? W ciągu ułamku sekundy nic nie pojawiło się. Znaczy, wszystko zniknęło. I klatkuje mi gra. Jakie to słodkie. I wychodzi na to, że chyba tędy muszę przejść, tak? No. Dlaczego mam dwadzieścia F P S-ów? Gro. Dlaczego mi tak robisz to? Za dużo elementów jest w tle i jest syf. Temu śmigło wpadło do głowy. Naprawdę. Jeśli to miało być samobójstwo, to gratulacje. Najbardziej oryginalne samobójstwo w historii gry.
Znowu sejfujesz?
Kurde, szesnaście F P S-ów. Klatki spadają jak jasna dupa, poustawiłem modeli jak jasna dupa, dużo. O tak. Nie umiem nawet trafić, trafić w taką... Hmm, kurde. Nawet się wysłowić nie umiem. Bo tak mało klatek. Siema, debilu.
Tak, tak, wielki gość.
Jakby się coś do cholery w tle działo. Tak klatkuje. Ale na szczęście za chwilę zakończę tutaj odcinek. Bo tutaj będzie etap, gdzie będzie kolejny etap. Klatkuję. Klatkuję. Coś mi kradnie łącze. Nie, nie łącze. Rzeczy.
Vince'owi się to spodoba. A teraz pora usunąć własny tyłek na bezpieczną odległość, nim to wybuchnie.
No. Mhm. Dokładnie tak.
O cholera! Zapomniałem wyciągnąć czampa z odmóżdżarni.
Świetnie. Osiem klatek. Urocze. O, teraz je-, jest ich dużo więcej. Po prostu za dużo obiektów tam było. Jak się tutaj przedostałem, to w sumie chyba nieważne. Zatem okej. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy szukać naszego pieska Chompa. Zatem bye bye.